Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie, Emil z tej strony. No dobra, bądźmy szczerzy, tytuł troszeczkę okłamuje. To nie będę robił streamów z tych imprez, które napisałem, ale w dniu jutrzejszym, tudzież dzisiejszym, w czwartek, 13 dnia czerwca, będziecie mieli okazję zobaczyć triumfatorów następujących imprez. Przede wszystkim mamy DreamHack, mamy MLG, mamy North American Star League oraz do tego wszystkiego GSL i na sam koniec World Championship Series America. Innymi słowy Live oraz Hero. Chciałem, abyście zobaczyli, co tych dwóch graczy łącznie razem wygrało. Największe imprezy, wszystkie najważniejsze imprezy tak naprawdę. Chyba oprócz Extreme Masters, nie wiem, czy któryś wygrał, nie pamiętam już tego. Wszystko, co było, jest, udało tej dwójce się zgarnąć. To jutro będzie na streamie. Po raz pierwszy emsc2tv będzie miało takich graczy. To trzeba zobaczyć na żywo. Zapraszam wszystkie osoby, które gdziekolwiek tam są, które będą mogły stawić się o 17:00 na stream z Live Hero, jeszcze QXC oraz do tego wszystkiego Lovely w Rytmix RSL Grupa C, godzina 17:00. O 16:15 zaczynamy małą rozgrzewkę, żeby sprawdzić, czy wszystko dobrze działa, a to trzeba zobaczyć. Po prostu trzeba, nie ma innego wyjścia. Jutro wszyscy jesteśmy na streamie. Nie ma, po prostu nie nagrywam na YouTube'a, foch. No nie, no dobra, pewnie nagram, ale na żywo naprawdę zapraszam. Dla mnie to będzie coś wspaniałego móc streamować i kastować gry tych graczy. Live Hero, QXC oraz Lovely. Do usłyszenia, do zobaczenia, do następnego razu. Cześć!